Muzyka bez tego, nie? Bez...
Nie, nie, ja chcę patrzeć, jak, jak to jedzie się tak, bo tam film, na filmie jest, ale tak <laughs> nie.
Do przodu.
No, no. Że podziwiam. Nie, mało py pytań było. Bo było, e, miałem pytać, jak, jak z tym, z tym Stasiem, co takim tym, co razem film robiliście, czy kontaktujecie się tam?
Tak. On teraz to on jest piłkarz, on teraz jest taekwondo.
A, ma takie zainteresowania piłkarskie.
No, teraz sportowiec. No tak pomału będzie rysował, ale też.
Także. No ale czasami się kontaktujecie, ale już mniej.
Nie, ciągle.
Ciągle?
Tylko że my mamy pracę, ci rodzice też. A Stanleyek ma... Stanleyek ma przecież szkołę, komunię teraz miał.
Aha, tak ma.
No.
No ale trochę pierwsze kontakty zawsze to inaczej.
Jak był mały, to było inaczej, a on teraz chodzi do szkoły, to tak się nie da.
No, no, no. No. Tak, tak, no ale wtedy na filmie w tym, co było, ten, no i w YouTube jest.
A no to wtedy malutki był, on dopiero w tym wchodził do przedszkola, a teraz szkoła to już inaczej wszystko.
No. Tak, tak, no ale to byliśmy. Tak.
Zamknę drzwi, a coś.
Tak jest.
Tato, zobacz, jakie tyci.
O. Do widzenia!
Do widzenia, powodzenia w drodze. I tak pojechał Stasiu.